Witam Was serdecznie, z tej strony Bartek Bohdan, PPCGStock. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kluczowym elemencie strategii takich legend inwestowania jak Benjamin Graham i Warren Buffett, czyli o próbie określenia wartości wewnętrznej przedsiębiorstwa. Określenie wartości wewnętrznej przedsiębiorstwa to jeden z sekretów Buffetta, no i on ma w tym bardzo duże doświadczenie. Z tego, co ja się zorientowałem i sprawdzałem przed nakręceniem dla Was tego odcinka, określenie, analiza wartości wewnętrznej ma bardzo wiele wspólnego z analizą zdyskontowanych przepływów pieniężnych, czyli bardzo popularnym modelem DCF. Model DCF jest bardzo skomplikowany, no liczy się go trudno, bo trzeba mieć nie tylko prognozy przepływów pieniężnych, prognozy zysków, ale przede wszystkim najtrudniej w tym modelu jest określić stopę dyskontową, czyli tą stopę, o którą dyskontujemy przyszłe przepływy pieniężne do dzisiejszej bieżącej wartości. I ta stopa dyskontowa, ona jest inaczej nazywana często ważonym kosztem kapitału. I właśnie tą stopę dyskontową trudno się wylicza, a poza tym na tą stopę dyskontową wpływ ma bardzo wiele zmiennych i im dalej idziemy w czasie, w przyszłość, ta stopa jest obarczona większym ryzykiem błędu. Na potrzeby określenia, oszacowania takiej ogólnej wartości wewnętrznej można sobie przyjąć pewne założenie i tą stopę dyskontową ustalić na stałym poziomie, ponieważ nie chodzi nam o to, żeby dokładnie wyliczyć wartość akcji i dokładnie policzyć, wycenić przedsiębiorstwo, tylko zorientować się, czy za dane akcje w dniu dzisiejszym względem jej wewnętrznej wartości przepłacamy, czy te akcje są niedoszacowane, niedowartościowane. No i to właśnie możemy zrobić poprzez taki uproszczony model określenia wartości wewnętrznej. Ja poszperałem trochę w sieci i znalazłem taki krótki, prosty arkusz kalkulacyjny. Niestety, czego bardzo żałuję, nie jest on mojego autorstwa. Pod filmem oczywiście dam Wam link do źródła tego arkusza kalkulacyjnego, żebyście sobie mogli go pobrać i wypróbować, pobawić się tym arkuszem, pozmieniać sobie parametry i zobaczyć, jak Wam się ta wewnętrzna wartość dla danej spółki będzie zmieniać. Ja tylko Wam pokażę, w jaki sposób poruszać się po tym arkuszu. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, skąd go wziąć. Na warsztat wziąłem sobie spółkę DOM, korzystając ze skanera akcji GPW w Biznes Radarze. Wziąłem sobie taki jeden aktywny filtr, czyli ponieważ mają to kryterium dodane w kryteriach premium, co mnie bardzo cieszy, czyli możemy sobie zobaczyć średni w procentach, średnią zmianę zysku netto w ciągu ostatnich 5 lub 10 lat. I teraz ja sobie zadałem takie parametry, że dolną granicą zysku netto na akcję 10 w ciągu ostatnich 10 lat średnio jest 10%, czyli o tyle średnio zysk netto na akcję, czyli popularny EPS, rósł w ciągu ostatnich 10 lat. Jak sobie prześledzimy te spółki, tu jest dużo małych spółek, dużo spółek technologicznych, są spółki gamingowe, ale też są takie spółki jak na przykład Asbis, Dom Development, którą akurat mamy w portfelu dywidendowym, jak Decora, Delco, czyli sporo spółek znanych inwestorom i takich mniej znanych. Sprawdźmy sobie Dom, bo to jest bardzo ciekawa spółka, która ma zysk netto za ostatnie 10 lat rosnący na poziomie 38% średnio. To jest bardzo wysoko. To jest procent wzrostu zysku, który jest charakterystyczny dla spółek technologicznych. W tym arkuszu kalkulacyjnym, jak ja go znalazłem na angielskojęzycznej stronie, to podany był przykład Amazona, który miał tą zmianę zysku na poziomie bodajże 25% rok do roku, czyli no tutaj mamy, jeżeli oczywiście prawidłowo to odczytuję, kosmiczną wartość 38%. No ale załóżmy, że rzeczywiście tak jest. Oczywiście na potrzeby kalkulacji możemy sobie przyjąć ostrożniejszą wartość, na przykład 20% i zobaczyć, co nam wyjdzie. Czy Dom Development dzisiaj w okolicach 153 zł to jest spółka droga względem swojej wartości wewnętrznej, czy może jednak niedowartościowana? No to zacznijmy w takim razie. Ja już sobie tutaj ten arkusz otworzyłem i zobaczcie. Arkusz wygląda tak, są trzy tabelki z trzema scenariuszami. Mamy normalny scenariusz, tu nie ma się co sugerować euro, można sobie wpisać złotówki, to samo nam będzie wychodzić. Najlepszy scenariusz i najgorszy. W normalnym scenariuszu w tym miejscu musimy sobie wpisać zysk na akcję, czyli EPS. Ten EPS znajdziemy sobie we wskaźnikach wartości rynkowej w Biznes Radarze spółki DOM. I tutaj jak wejdziemy na wskaźniki w analizie finansowej, wskaźniki wartości rynkowej są w pierwszej kolejności, one nam się z automatu wyświetlą. I tutaj mamy zysk na akcję na koniec 2020 roku, czyli 11 zł 99 groszy na akcję. Zresztą nawet można sobie zobaczyć, jak ten zysk netto na akcję dynamicznie rósł od 2015 roku. No dobrze, mamy 11,99. Wracamy do arkusza, wpisujemy sobie te trzy miejsca. Następnie mamy wzrost zysku na akcję w ciągu ostatnich 5 lat. Pamiętacie, że tam było 38%, dlatego ja sobie tutaj wpisałem 20%. W kolejnych 10 latach wpisuję sobie 10%. Zakładam, że trudno będzie utrzymać dynamikę 20% rok do roku przez kolejne 10 lat, mimo że przeszłość na to wskazuje, że tak powinno się stać. No więc dajemy sobie tutaj 10% dla bezpieczeństwa, czyli mamy pierwsze 5 lat 20% wzrostu zysku na akcję rok do roku, w kolejnych 10 lat, w kolejnych 5 latach 10%. No i teraz ta najtrudniejsza rzecz, czyli ta stopa dyskontowa, o której Wam wspominałem na samym początku. Tą stopę dyskontową ja przyjąłem na poziomie 10%. Dlaczego tyle? Otóż Szukając sposobu wyliczenia i być może przykładu już wyliczonej stopy dyskontowej w sieci, trafiłem na pewne opracowanie, analizę spółki Ciech, właśnie wyliczenie modelu DCF dla spółki Ciech. To było albo z 2018, albo z 2019 roku i tamta stopa dyskontowa została wyliczona na wartość 8,25% mniej więcej. No, mamy 2020 rok, 2 lata później, to jest zupełnie inna spółka DOM niż spółka Ciech. Natomiast istotne jest to, że jeżeli tutaj podstawimy 8,25, 8%, to zobaczcie, że ta wycena wewnętrzna idzie nam w górę, czyli im niższa stopa dyskontowa, tym lepiej. W związku z tym, jeżeli weźmiemy 10%, no to jest to jakiś wentyl bezpieczeństwa w stosunku do 8%, no bo te 10% powiedzmy tego realnego kosztu kapitału w ciągu roku mamy. Zostawmy sobie te 10%. Oczywiście każdy z Was może sobie we własnym zakresie policzyć taką stopę dyskontową dla danej spółki. Kolejnym parametrem, czyli tym terminal multiple, to jest tak naprawdę wskaźnik cena do zysku, który będziemy mieli za 10 lat. No i ten wskaźnik cena do zysku musimy sobie jakoś oszacować. Ja przyjąłem tutaj zgodnie też z materiałem źródłowym, że będziemy mieli do czynienia z ceną do zysku na koniec roku, ponieważ jeżeli spółka się będzie rozwijała proporcjonalnie w kontekście zysku na akcję do wzrostu ceny kursu akcji, wzrostu kursu akcji, to ten parametr cena do zysku mniej więcej się będzie utrzymywał na stałym poziomie. I ponownie tą cenę do zysku możemy sobie wziąć z wskaźników wartości rynkowej i na koniec 2020 roku, na koniec grudnia, mamy 9,51. Czyli wstawmy sobie tutaj 9,51, zaokrągla nam do 9,5 i proszę bardzo. Wychodzi nam, że na dzień dzisiejszy wartość wewnętrzna spółki DOM Development wynosi 331 zł 21 groszy. Jaki z tego wniosek? Względem wartości wewnętrznej na poziomie około 331 zł, dzisiejsza cena DOM Development na poziomie 153 zł wydaje się być atrakcyjna. I tyle mogę w tym momencie powiedzieć, ponieważ to nie znaczy, że od razu trzeba się rzucać na te akcje i je kupować, bo samo szukanie okna transakcyjnego to już się wiąże z zupełnie innym podejściem, które wymaga zastosowania na przykład naszej strategii LTTM i szukania okna transakcyjnego po korekcie. Mamy też najlepszy możliwy scenariusz, w którym zobaczcie, że przy parametrach, tu sobie musimy zmienić parametry zysku, ponieważ tutaj zakładamy, że spółka się będzie rozwijać w szybszym tempie niż w naszym normalnym scenariuszu, czyli mamy w ciągu pierwszych 5 lat 25% wzrostu zysku rok do roku, przez kolejne 10 lat, przez kolejne 5 lat 15% zysku rok do roku, czyli te parametry z normalnego scenariusza są podbite o 5 punktów procentowych. Pozostałe parametry zostawiam bez zmian, czyli stopa dyskontowa 10%. O, tutaj muszę jeszcze zmienić, ponieważ to jest z poprzedniej spółki, czyli cena do zysku na poziomie za 10 lat na poziomie 9,5, dokładnie tak jak teraz jest. I co mamy? W najlepszym możliwym scenariuszu cena, dzisiejsza wartość przedsiębiorstwa to jest 453 zł 88 groszy. Czyli z tego wynika, że nadal mamy do czynienia z niedowartościowaniem. W przypadku najgorszego scenariusza, czyli mamy wzrost zysku rok do roku 15%, pierwsze 5 lat, kolejne 5 lat tylko 5%, pozostałe parametry bez zmian, mamy 241 zł 26 groszy, czyli nadal aktualna cena akcji jest poniżej tej wartości. No i tutaj mamy prawdopodobieństwa. Zobaczcie, że te prawdopodobieństwa oczywiście są największe dla najgorszego scenariusza i to jest bardzo mądre założenie, ponieważ w zasadzie jeżeli możemy coś na giełdzie założyć, to możemy założyć z pewnością to, że jeżeli coś złego ma się wydarzyć, to prędzej czy później się zdarzy. Czyli scenariusz, w którym mamy najmniejszy wzrost zysku rok do roku, jest najbardziej prawdopodobny i on ma tutaj wagę 0,6. Najmniej prawdopodobny jest z oczywistych względów ten najbardziej optymistyczny scenariusz, a prawdopodobieństwo normalnego scenariusza, tego naszego bazowego, wynosi 30%. Także w ten sposób możemy sobie w prosty sposób oszacować wartość wewnętrzną każdej spółki, w przybliżeniu oczywiście, no, bo to nie jest jak gdyby super dokładna analiza, super dokładny model DCF, który zresztą też obarczony jest wieloma błędami, gdyż robimy założenia co do przyszłości, które z natury są bardzo nieprecyzyjne i jeżeli wydaje nam się, że uwzględniliśmy wszystkie zmienne, to zawsze ta jedna rzecz, o której nie pomyśleliśmy, jest tą kluczową, która całkowicie zmienia wynik naszej inwestycji. No ale w tym przypadku mamy do czynienia z dosyć prostym modelem, w którym tak naprawdę potrzebujemy tylko kilku rzeczy, czyli zysku na akcję. Dzisiaj potrzebujemy wskaźnika cena do zysku prognozowanego na koniec 2030 roku w naszym przypadku, czyli za 10 lat. Potrzebujemy stopy dyskontowej, czyli tego najbardziej trudnego, skomplikowanego elementu tej całej kalkulacji. No i potrzebujemy wzrostu zysku rok do roku przez pierwsze 5 i 10 lat, które to spokojnie sobie możemy oszacować na podstawie minionych 10 lat, bo takie dane już mamy.
Także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego modelu, to zachęcam Was do zostawienia komentarza. Bierzcie też poprawkę na to, że ja z tym modelem mam do czynienia dopiero od 2 dni. Sam jeszcze muszę się w niego wgłębić, w te formuły. Być może coś mi się uda tutaj usprawnić, ale nie obiecuję. No i spróbujcie sobie ze spółki, ze swojego portfela przepuścić przez taki arkusz, zobaczyć, co Wam wyjdzie, spróbować sobie pozmieniać na przykład stopę dyskontową, bo jeżeli sobie tutaj damy 8%, to zobaczcie, co się dzieje. Ta wartość nam rośnie wewnętrzna z 331 do 382, w najlepszym scenariuszu do 527, w najgorszym do 277. Ale mimo tych zmian nadal jesteśmy z ceną akcji poniżej tych wartości. Jeżeli sobie tą stopę dyskontową zmienimy na przykład na 12, to zobaczcie, że również w najgorszym scenariuszu mamy, mimo że ta wartość wewnętrzna przedsiębiorstwa wyraźnie spadła, mamy 211 zł versus cena akcji 153. Także nie jest źle. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia komentarza, do subskrypcji naszego kanału PPCGStock i zapisania się do naszego serwisu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Waszą uwagę. Jedziemy po sukces. Cześć!